Siema, tu gocusPL.
I Liluś.
Witamy w czwartym odcinku. Jest z nami pan Henio. Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
No.
No, pan Henio jeszcze raz instaluje swój rower.
Bo ma dwa.
Dobra.
<laughs>
Nie pan
Co nie instalujesz?
Mogę usiąść?
No jasne. Założyć ci to?
Mieciu, CZ mam 65 i 5. Biorę. Nie.
A to ten pas?
Pewno będzie HS10. Ale HSK ma strasznie mało ammo. AUK.
So many bullets, so little time.
Gdzie jest tu gdzieś ulepszara?
Dobra. Dobra.
Komando.
I like this weapon almost as much as I like vodka.
Misiek, Mieciu. Misiek.
Now we're both legless.
Poszukaj teraz we wszystkich miejscach.
Myślałem, że to pan Henio spadł.
The boss will not be pleased.
Załóż telefonu, że bardzo lubisz instalować rower.
How dare you touch me?
Lubię instalować.
Powiedz, że lubisz nazi.
Lubię nazik.
A to... Bogdan, a co jest w makaronie?
Dobrze.
Bogdan mówi, że w makaronie są zombie. To jest taka nowoczesna moda dzieci. Teraz we wszystkich przedszkolach jest zombie w makaronie. Mam nadzieję, że jeszcze nie wyłączyliście oglądania. Też się, filmiku naszego.
Mogę się założyć, że już wyłączyli komputery, bo jak zobaczyli takich debilów jak my, to...
To nie chciało jej się oglądać.
Naciśnij.
Raz.
Otwieram jedne drzwi, drzwi awaryjne otwarłem.
Dobra.
To twój kuferek?
Jezus, gdzie to jest?
Co?
No ta losowarka zarąbana.
Słuchaj, szukaj tam, gdzie są te soczki.
No, gdzie są perki, nie?
Kuferek, bierzemy kuferek.
Sorry, że to tyle trwa, ale musimy mieć losowarkę.
Zakryj oczka, zakryj oczka. Nie, tak, tak, patrz.
Jest!
Tak, tak. Patrz.
China Lake. Dobra, olać to. Dobra, nie no, co mi szkodzi. Mieciu się bawi pukawą.
Tak.
Dobra, chyba wam znowu coś zapuścimy, bo strasznie cicho się robi.
Jeszcze raz.
Policzmy kadłubków.
Daj, daj, daj.
Jeden kadłubek, drugi kadłubek, trzeci kadłubek, czwarty kadłubek.
Czekaj, jeszcze raz. Ty! Od kiedy umiesz matematykę?
What are you, fucking Rasputin?
Cicho bądź, ich jest teraz sześciu.
Dobra.
Bo...
Stay dead this time!
Patrzcie, glizdy!
Ale ja...
Ale ja nie widziałem.
Co? Nie. Dobra. Zapuszczamy muzę.
Tara.
Życzymy miłego słuchania.
Mogę.
Chodź, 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 daj, daj.
Wiedziałem! Ciłały! Chodź, śpiewamy. Mieciu, musisz śpiewać, chodź!
O, czekaj, Lila, chodź.
Cry havoc!
Chodź, śpiewamy Chihuahua.
They have let loose the dogs of war!
Chihuahua,
These fucking dogs are you!
O, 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 Chihuahua, o, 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 o.
chihuahua.
Nie, to jest naprawdę mocno schizowy odcinek.
Daj, daj, daj.
Zaśpiewa Chihuahua jeszcze.
Chihuahua, fuck.
Dobrze, no strzelamy, no. Dobrze, patrz.
Nie widzicie tego, bo nie macie jak, ale właśnie Mieciu uczy moją siostrę strzelać z pukawki.
You will die!
No strzelaj. No, ale ze mną, ze mną. No, no. Czekaj, musimy naładować.
Wiecie co dużym minusem jest tutaj tego, że nie ma ulepszarych.
More ammo to keep my vodka safe with.
W ogóle w każdej mapie z wyjątkiem nocy powinna być, bo no w nocy to nawet perków nie ma, więc... Ale ja ogółem bardzo lubię tą mapę. Mieciu, my nie umiemy tędy przejść.
Co?
Tędy gdzie zombie.
Jak?
No próbowałem, nie da się. Wonder... Wow.
Wiesz, że piosenka leci.
What was that? Oh,
Żegnaj się.
taste the Soviets' fire!
Do widzenia do mikrofonu.
Do widzenia.
Pan Henio się żegna! Chodź.
With compliments from Tomsk! They just won't die!
Szkoda, że nie widziałeś, fajne to było.
Tutaj ziomy mój ziomek Mieciu poszedł gdzieś. Lecz nie wiadomo gdzie. Mieciu to coś zwie się.
I'm boarding all the windows.
Ciemno jak w dupie tu jest i nic nigdzie nie widać.
Don't help or anything. Does that hurt, hell pig?
Gryzie mnie wszystko i jest ciemno. Nie no, sorry chłopaki, że tak nic nie gadam, ale... Konkretnego.
Jak ci tu idzie?
No tak jakoś idzie. Mieciu, powiedziałbyś mi, która jest godzina?
Bardzo. 21:30.
49, ale nie 15, a nie 26, a nie 34?
Nie.
Nie! Przepraszam. Dobra.
Wiecie, że przybył do nas nasz hardkorowy koksu?
Czyli kot.
Przywitaj się.
Nobody fucks with the Red Menace.
On nie umie mówić, bo jest kotem.
Nobody fucks with the Red Menace.
Ślini mnie! A Mieciu go przydusił, żeby coś z siebie wydał za odgłos. <laughs> Nie wiem, czy słyszeliście, ale miałkło.
I się przywitała.
Kabum. Cześć chłopaki, ugryźcie mnie. Masz, gryź, no masz karabin, udław się.
Keep that fire away from my vodka!
Gdzie? Cześć, co u ciebie?
Tak samo. Ty masz komando. Ty, on ma komando.
No?
Od kiedy?
No od jakichś kilku levelów.
More ammo to keep my vodka safe.
Od levela. <laughs> Losłem jak poszło się bawić z Bogdanem. Z Bogdanem Heniem, czy jak on się nazywa. Tak naprawdę to jest dziewczynka, więc.
Pan Henio.
Więc powinna mieć imię.
No Henio.
Kij ci w nozdrze.
<gasps> Ała!
O Jezus.
Nawet już ty się załamałeś, jakiś masz debili w swoim gronie.
No tak trochę. Co ty?
I nawzajem, kolego.
Hehe. Co oni tak nagle drom ryja bardziej, nagle drom ryja mniej?
Pamiętasz tego twojego kadłubka, co tak darł ryja?
Nie! I takiego kadłubka nie widzieliście, gwarantuję wam.
Obstawiamy, że miał gorączkę.
Miał gorączkę ADHD, schizotę pospolitą.
<laughs> Nie pasuje. To jest Marcelka zrób. No i tak. To już nie moja droga.
Kiwoko niefajnym. Wiem, że zbeształem paru z was. <laughs> Nie no, sorry. No, zbeształem tych, co tego nie obejrzeli i nie mają zamiaru oglądać i nas nie lubią. O.
No. No i
Nie ma tak. Wiem, nie ma takich na świecie.
wiecie, nie lubicie nas? No i nawzajem.
No.
Nie no, sorry, sorry.
Wiem, jak nas nie lubicie, to kij.
Bo to są najlepsze życzenia świata, nie? Nawzajem.
Chcesz batona nawzajem.
<laughs> Bo nawzajem.
Tak trochę dziwnie to wygląda ta mapa. Ja chyba się zmienimy zaraz, bo mi już bolą palce.
<laughs> Ło! Nie, bo ty przecież grasz na PS3 i to jest
PS3. A wczoraj grałem 7 godzin. Nie, naprawdę 7 godzin.
Ło. Widzicie? Maniak. Ja też.
I w Nazi.
Oj, leż. O, już mamy dużo kasy. To kup double taba.
Podekla mi double tap, jak mam komando.
A no właśnie. Szkoda, że nie ma lepszego.
Co mi ty, to.
Ty, double... O, jak ja to kocham takie. Tylko żebyś się nie zapomniał. No.
I feel like dirty DiCaprio.
One mi się dziwnie wydają szybsze. Dobrze poszłem?
Tak. Trzeba, bo zaraz się skończy.
For the revolution!
Ale nie w ściany.
Cicho, ściana też zginie.
Zrób sobie kadłubka, bo masz batona.
Tak, no kurde, na instant killu.
No no tak. To na którym przejmuję? Musisz wybrać.
Po tym, po tym.
Dobra, no to dlatego zrób kadłubka.
Proszę.
Dziękuję.
<laughs> Widzicie, u nas jest kultura nawet.
No widzicie, nie tylko do ADHD.
A w ogóle co to? I kill you.
Jakie jest najbardziej znane słowo polskie?
Naleśniki?
No wiesz.
Dobra, teoretycznie jest już twój level, więc zrób co chcesz.
Dobra, nie wiem, dobra, włączę jak chcesz. To jadę.
11.
Dobra. Nie wiem. Dobra, przejmuję stary. To mi będzie gorzej szło, bo dałem to.
Dobra, teraz ja nie gram, więc mogę coś tam wam napomknąć, raczej takiego niezbyt schizowatego.
<laughs> Jak mnie rozwaliłeś teraz.
Nie, bo jak gram, to wiecie, to tak trochę nieskupiony jest. No chyba, że gram na...
Czekaj, gdzie jestem? Włączę wątki. Aha, tu.
Pik, pik, pik. PS Control. O właśnie, korzystajcie też z pułapek, bo my faktycznie teraz nie korzystamy, bo...
No tu są pułapki? Aha, no to.
Widzisz to świecące ustrojstwo?
Tak, widzę, tylko zapomniałem. Ty właśnie, mogę używać.
To korzystajcie z tego. Bo to jest naprawdę warto.
Tak, korzystajcie z tego, a my nie używamy.
I mieciu...
No musimy.
No bo teraz po prostu nie używam, nie? I kupcie Bouncing Betty, Mieciu. Daj dobry przykład ludziom.
Bouncing Betty. To jest taka skaczące ustrojstwo.
Rozwal tego szybkiego, żeby mu móc postawić tutaj Bouncing Betty.
Death to all who oppose the mighty motherland!
No głodny jestem jak zawsze.
Steel and flesh!
Szkoda, że nie widzieliście, jak mój tata... Jak ja byłem przy obiedzie, a mój tata dostał dużo jedzenia i oddał mi wszystkie swoje kluski.
Off of me, swine!
Ale byłem wtedy szczęśliwy. Bouncing Betty, szybko, szybko, bouncing!
What are you, fucking Rasputin? Stay dead this time!
Ty, ja nie strzeliłem.
Stawiaj, stawiaj.
Że mam laptopa, to chyba nacisłem tą myszkę włączoną i się zepsuło. Taką czwartą zrobił. Zobaczymy, jak ja sobie poradzę.
Jest godzina 21:26, gramy już jakieś, nie wiem, 2 godzinki.
Dobra, tu gocusPL.
I Liduś.
Kończymy czwarty odcinek, no czwarty. Komentujcie, subskrybujcie. Nara.